Festiwal Twórczości Przedszkolaków Fantazja po raz kolejny zawitał do Miejskiego Ośrodka Kultury. Który to już raz?
12. Liczyliśmy tak dokładnie i wyszło nam, że już po raz 12. Chociaż wcześniej nie nazywał się Fantazja, był tylko przegląd twórczości przedszkolaków.
Ile placówek w tym roku uczestniczy w przeglądzie?
W tym roku zgłosiło się 10 placówek. Co prawda chyba dzisiaj z Opoczna nie dojadą, bo dzwonili, że mają chorobę.
Wspomniała Pani o Opocznie, co oznacza, że nie tylko piotrkowskie przedszkolaki będą dzisiaj występować.
No nie tylko piotrkowskie, bardzo się cieszymy. Rokrocznie są okoliczne przedszkola, też za chwileczkę będzie przedszkole z Rozprzy i no i przede wszystkim cały Piotrków jest zapraszany, ale okolice również.
Jak będzie wyglądał ten przegląd? Co dzieciaki będą prezentować?
To znaczy dzieci mają za zadanie przygotować z wychowawczyniami, z instruktorkami montaż słowno-muzyczny. W tym roku mile widziane teksty Tuwima. Myślę, że jest to pewnego rodzaju święto, ale tak naprawdę chcemy, żeby dzieci poczuły taką odwagę, bo jest to festiwal, gdzie biorą udział zespoły, czyli grupy, nie indywidualne. I w grupie myślę, że lepiej robić te pierwsze kroki na scenie, że łatwiej człowiek nabywa pewnej odwagi i takiej śmiałości do tego, żeby publicznie występować. To jest wielki finał, święto przedszkoli o godzinie 17:30 oprócz wspaniałego koncertu przedszkolaków będą również rozdane nagrody. Nagród jest mnóstwo i myślę, że nawet powiem szczerze, że nawet to przerosło moje oczekiwanie, ile tych nagród jest.
Kto dzieciaki ocenia?
Komisja jest dość duża i złożona, bo są reprezentanci organizatorów, ale również z Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych pani Wiesława Olejnik, również pani Anna Bajdzienko, pani Puzynowska z biblioteki, także jest nas dość dużo.
Look you muscle in the eye, and then I'll take the pumps up, feeling funky, amps in the trunk, and I got more rhymes than this cops at a Dunkin' Donut shop. Sure enough, I got props from the kids on the hill, 'cause I'm all my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around, jump around, jump up, jump up and get down. I'm the cream of the crop. I rise to the top. I never eat a pig 'cause a pig is a cop. Or better yet, a Terminator. Like Arnold Schwarzenegger. Try to play me out like this and playing with Sega. But I ain't going out like no punk bitch. Get used to one style when I might switch it up, up and around and bump up, get down, put out your head, man. You wake up in the dawn of the dead. I'm coming to get ya. I'm coming to get ya. Spitting out lyrics, homie, I wet ya. I came to get down. I came to get down. So get out your seat and jump around. Jump around. Jump around. Jump around. Jump up, jump up and get down.